O, witajcie, przyszli uczniowie szkół średnich. Nie zauważyłem was. Chodźcie, oprowadzę was po szkole. Wybór liceum to trudna decyzja. Będziesz przeglądał wiele ofert. Ale czy nie lepiej wybrać najlepszą? Tylko w Żeromie znajdziesz najlepsze miejsca do spędzenia czasu i na drugie śniadania. Nasza biblioteka jest tak obszerna, jak nasze umysły. Nasza lokalizacja jest bardzo dobra. Jesteśmy tutaj. Jesteśmy znani z naszych profilów geologiczno-chemicznych. Myśleliście, że pokażę wam wszystko? Nie, nie, nie. Zapraszam was na Dni Otwarte. 27 maja gimnazja i 28 maja szkoły podstawowe. Tam się widzimy.